Orientacja pozioma. Powiadomienie. Głośność ustawiona na zero procent.
Założyłem kołko z przodu. Gdzieś troszeczkę. O, delikatnie klocek ociera. Nie wiem. Nowa tarcza. O, przestał ocierać. Nie mam pojęcia dlaczego. Podobno tarcze nowe są pokrywane jakąś farbą czy coś. Może dlatego nie jest idealnie gładka. Delikatnie. Musiałem kupić sobie śrub te kluczyki Torxy, bo te w Multitooli to nie są zbyt dobre. Kółko się kręci. No zobaczymy, jak te koła będą. Tu gdzieś cicho. W którym to miejscu ocierało. Chyba się znudziło. Nie, ociera gdzieś. O. No nie wiem. O co to chodzi? Może te klocki się też idealnie nie ustawiają, jak wiszą na sprężynkach. Może troszeczkę pod któryś jest bardziej przydarty, czy co? No minimalnie, tak jak słyszycie. To właśnie jest koło, które dostałem w prezencie.
Gdzieś tam troszeczkę przyciera. A w drugą stronę zakręcimy. W drugą stronę mniej słychać. Pyk. Pyk. Dobra, ja tu nic nie zrobię, trzeba zobaczyć, jak to będzie jeździło. No, to było na tyle. Cześć.